Szanowni Państwo, jako że zostałem pozbawiony prawa do tego, by na Komisji Regulaminowej przedstawić bardzo dokładną, szczegółową analizę prawną właśnie zarzutów, jakie są mi stawiane, będę chciał przynajmniej częściowo tą sytuację nadrobić, choć w sposób ułomny, bo nie będę mógł zadać pytań prokuratorom obecnym na sali, nie będę mógł zadać pytań, które pojawiłyby się w dyskusji. To prawo zostało mi odebrane, zostałem go pozbawiony w sposób niezgodny z prawem, mimo że, jeszcze dodam, będąc w Krakowie na konferencji prasowej na żywo, transmitowanej, apelowałem, że jestem gotów jeszcze tego samego dnia przyjechać do Warszawy i stawić się przed komisję. Ta sprawa urasta moim zdaniem do miary pewnego symbolu, bo ściga się nas za to, mnie i prokuratora Miłoszewskiego, że chcieliśmy podejmować działania służące walce z korupcją właśnie. Walce z korupcją, za to chce się nas oskarżyć. To jest właśnie rzecz najbardziej charakterystyczna i znamienna. To jest właśnie coś, co charakteryzuje prawdziwe oblicze Platformy Obywatelskiej i prawdziwą Irlandię. Otóż, drodzy Państwo, przejdę w tej chwili do argumentacji stricte prawnej, którą postaram się ograniczyć. Ona z natury swojej nie ma charakteru medialnego i być może politycznego w takim zakresie, jak to niektórzy sobie by wyobrażali, ale jest to bardzo precyzyjne odniesienie się do fałszywych tez stawianych we wniosku i manipulacji, jakich dopuściła się prokuratura w tej sprawie. Mianowicie, odpowiadając na uchylenie immunitetu poselskiego w tej sprawie, chciałem się odnieść, że wniosek zawiera szereg rażących sprzeczności między treścią przedstawionych dowodów a zarzutem oraz dowodzi lekceważenia podstawowych zasad prawa karnego i procesowego przez autora tego wniosku oraz przez prokuraturę, prokuratora krajowego i ministra sprawiedliwości, który, jak sam twierdził, ten wniosek czytał, zapoznał się z nim i w pełni go popiera. Jego autor, czy jego autorzy, szerzej mówiąc, manipulują. Manipulują orzecznictwem Sądu Najwyższego oraz poglądami komentatorów przedstawiających treść w sposób nierzetelny i wypaczony. Robią to dlatego, że brak jest uzasadnienia prawnego dla argumentacji, jaką przedstawiają. Po pierwsze, odnosząc się do treści zarzutów w zakresie znamion, czyli cech przestępstwa, pozostają one w rażącej sprzeczności z zeznaniami przytoczonymi we wniosku przez pana prokuratora Wojciecha Miłoszewskiego. Mianowicie, zgodnie z zeznaniami prokuratora, cytuję, Zbigniew Ziobro przekazał Wojciechowi Miłoszewskiemu, iż podjął decyzję o zapoznaniu prezesa Partii Prawa i Sprawiedliwość Jarosława Kaczyńskiego z tymi materiałami. Podjął decyzję prokurator generalny. Skoro więc, jak wynika z treści wniosku, te właśnie zeznania były podstawą dokonania ustaleń w przedmiocie sposobu mojego działania, Stawianie zarzutu, że wydałem polecenie panu Wojciechowi Miłoszewskiemu polecenia udostępnienia akt, jest niczym nieuzasadnione, bowiem z jego zeznań przytoczonych we wniosku wynika, że to ja podjąłem decyzję o zapoznaniu pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego z tymi, z tymi dokumentami. Otóż powołany dowód pozwala więc jednoznacznie ustalić, że sam podjąłem w tej kwestii samodzielną decyzję. To po pierwsze. Jest więc sprzeczność pomiędzy dowodem, który znajduje się w uzasadnieniu wniosku, a treścią stawianego zarzutu. Sprzeczność, która nie daje się wyjaśnić i nie ma możliwości zadać pytań, bo nie było komisji regulaminowej.